Cześć, z tej strony Pink Dragon i przygotowałam dzisiaj dla Was filmik taki typu Q&A i w sumie też voice reveal, ponieważ pierwszy raz ujawniam swój głos. I przygotowałam się dla Was 10 pytań i postaram się na nie odpowiedzieć. Więc uwaga, uwaga, oto pierwsze z nich. Skąd jestem? To jest akurat takie podstawowe pytanie i oczywiście jestem z Polski. Nie urodziłam się nigdzie indziej, po prostu jestem z Polski, mieszkam w Polsce. Drugie pytanie. W jakich językach umiem lub uczę się mówić? No to umiem na pewno mówić po polsku, uczę się po angielsku, nawet dobrze mi to idzie. I hiszpański, ale to z Duolingo się uczę, no to tak sobie mi to idzie, ale moim zdaniem w sumie nie jest źle jak na Duolingo. Jakie jest moje hobby? No to lubię rysować, grać na gitarze, śpiewać, grać oczywiście w Robloxa oraz robić bransoletki. Czwarte pytanie. Jaki jest mój ulubiony kolor? No i to jest moje top 3 ulubione kolory. Na pierwszym miejscu jest kolor różowy, na drugim miejscu jest kolor czarny, a na trzecim miejscu jest kolor fioletowy. Piąte pytanie. Jaka jest moja ulubiona gra na Roblox? No i pierwsze miejsce zajmuje Grow a Garden, drugie miejsce Find Guppies, Find the Guppies, Find Guppies, to nie wiem, chyba coś takiego. I ogólnie trzecie miejsce to są różne towery, no. Raczej ciężko się, no, nikt się tego nie spodziewał, że lubię towery, naprawdę. Teraz szóste pytanie. Jaki jest mój ulubiony papierowy smok, który zrobiłam? I to jest Hide. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to zachęcam wejście na mój kanał i tam na pewno znajdziecie ten filmik. Teraz siódme pytanie. Z jakiego przedmiotu mi najlepiej idzie? No i w sumie to są też moje top 3 ulubione przedmioty. Więc z biologii, no z biologii mi dobrze idzie i też lubię ten przedmiot, ponieważ mi dobrze z niego idzie. Z WF-u mi dobrze idzie i lubię ten przedmiot, ponieważ lubię sport, i z angielskiego mi dobrze idzie. Teraz ósme pytanie. Jaka jest moja ulubiona piosenka? No to też są top 3, bo ja nie jestem zdecydowaną osobą i ja nie umiem jednej rzeczy wybrać, więc proszę bardzo, to top 3 moje ulubione piosenki. What is Love? I Like the Way You Kiss Me i The Code Nemo. I dziewiąte pytanie, przedostatnie. Co najbardziej lubię rysować? No i najbardziej lubię rysować ludzi, ale no nie za bardzo mi to idzie, więc sobie też często rysuję rośliny albo zwierzęta. No i dziesiąte pytanie, już ostatnie niestety. Jakie jest moje ulubione zwierzę? No to tutaj akurat kotek zawsze był moim ulubionym i zawsze zostanie w moim serduszku.
I jeżeli wam się podoba taki filmik, to zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału i dania lajka. <laughs> I oczywiście możecie napisać w komentarzach następne pytania od was, na które się postaram odpowiedzieć. Jak będzie ich dużo, to zrobię następny odcinek. Dziękuję za oglądanie. Pa!